Najpierw tło dzisiejszej Ewangelii byśmy mogli lepiej zaczerpnąć z obfitości Słowa Bożego. Konflikt Samarytanie-Żydzi. Trochę tak jak Rosjanie i Ukraińcy. Z jednego pnia się wywodzą, a przepaść nie do zasypania. Żydzi byli przekonani, że Bóg nienawidzi Samarytan. Dlaczego? Bo kiedy zaczęła się w szóstym wieku niewola babilońska i Żydzi zostali uprowadzeni do Babilonu, a świątynia w Jerozolimie została zburzona, Samarytan Babilończycy zostawili w ich krainie, w Samarii, i ci zbudowali sobie nową świątynię na górze Garizim. A potem po powrocie z niewoli Żydzi tę samarytańską świątynię zburzyli, oburzeni, że oni coś takiego Samarytanie zrobili. Dalej Jezus łamie przyjęte zwyczaje. Zaczyna rozmowę z obcą kobietą. To ją bardzo dziwi. Studnia Jakuba, gdzie się cała akcja rozgrywa. tysiąc sześćset lat przed narodzeniem Chrystusa patriarcha Jakub, wnuk Abrahama, syn Izaaka, wydrążył tę studnię i rzeczywiście, tak jak Samarytanka mówi, była głęboka, mniej więcej trzydzieści pięć metrów. Do dzisiaj jest ta studnia. I w niej źródło bijące wodą. Szósta godzina dnia, to znaczy nasza dwunasta, samo południe. W tamtych czasach był rytuał czerpania wody ze studni. To robiły kobiety i chętnie to robiły, ale tylko rano i tylko wieczorem. I spotykały się przy studni i ze sobą rozmawiały, czasem się wyżaliły, czasem podzieliły z jakimś problemem albo z zapytaniem. Była wtedy silna presja społeczna. I pewnie Samarytance wypominały jej bałagan życiowy, jej grzeszne życie. No, którego teraz masz już z kolei? Ty taka.
Samarytanka przychodzi w samo południe, bo nie chce nikogo spotkać, chce się ukryć. Chrystus zaczyna rozmowę. Ona myśli o zwykłej wodzie do picia, bo Jezus mówi, daj mi pić, a on o wodzie żywej. W Piśmie Świętym symbolem życia duchowego, łaski Ducha Świętego jest właśnie woda. Przełom w rozmowie następuje wtedy, kiedy Jezus mówi: idź, zawołaj swojego męża i wróć tutaj. I ta kobieta z bólem wydusza z siebie: nie mam męża. Te słowa dotknęły szczególnie wrażliwej struny jej duszy. No wyobraźmy sobie to. Spotyka cię zupełnie nieznajomy człowiek, widzisz go na pierwszy raz na oczy i zaczyna ci mówić o szczegółach twojego życia i to jeszcze takich, które najchętniej byś ukrył. W jakichś bardzo wstydliwych sprawach. I na pewno ten człowiek nie mógł się tego dowiedzieć skąd inąd. To byłby wstrząs. Niektórzy święci spowiednicy mieli taki dar, że znali lepiej grzechy penitentów niż sami penitenci, na przykład święty Jan Vianney, święty Ojciec Pio, czy sługa Boży ksiądz Aleksander Woźny. Jezus nie potępia Samarytanki. To nie jest na zasadzie sztukmistrza, który odgaduje cudze myśli. Porusza jej serce. Chrystus, prosząc Samarytankę o podanie wody, obdarzył ją łaską wiary i tak gorąco pragnął jej życia z wiary, że rozpalił w niej ogień Bożej miłości. Wyznaje jej, jestem Mesjaszem. A ta kobieta uwierzyła Jezusowi i nie zwracając uwagi na względy ludzkie, na potępienie, z którym się spotykała, na to, że będzie wyśmiana, biegnie do miasteczka Sychar. Pół kilometra mniej więcej. I zaczyna wołać.
Spotkałam człowieka, który powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Może w pierwszej chwili Samarytanie, mieszkańcy tego miasteczka powiedzieli, nie dosyć, że grzesznica, to jeszcze teraz zwariowała. A jednak uwierzyli słowu tej kobiety i poszli do Jezusa. I kiedy usłyszeli Jezusa, wielu więcej uwierzyło Jezusowi i przekonali się, że Jezus jest Zbawicielem świata. Co to dla nas znaczy ta dzisiejsza Ewangelia? Pierwsze, ona przypomina, że Pan Jezus szuka każdego człowieka, na każdym Mu zależy. Nie ma dla Niego ludzi przekreślonych i przegranych. Tak jak przekreślona i przegrana była w oczach tamtego społeczeństwa Samarytanka. Niejako zagradza drogę człowiekowi. Tak było na przykład z grzesznikiem, celnikiem Zacheuszem, którego Jezus wypatrzył na drzewie i powiedział: zejdź szybko, bo ja dzisiaj muszę być w twoim domu. Albo z uczniami na drodze do Emaus. Jezus wszedł na ich drogę, wszedł im w drogę. Jezus jest spragniony. Jako człowiek prosi o wodę do picia, by wzmocnić swoje ciało, ale jest jednocześnie Bogiem. I jako Bóg pragnie najpierw wiary Samarytanki, a potem pragnie mojej wiary, by mógł mnie zbawić. Pragnie mnie obdarować sobą. Potem to pragnę Chrystusa wróci w czasie Jego umierania na krzyżu. Pragnę. Pragnę pić jako człowiek, ale jeszcze bardziej pragnę obdarować was wszystkich miłością, pragnę, byście ten dar przyjęli. Jezus obiecuje nie tylko wodę żywą, ale to, że woda, którą On da, stanie się źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Nieco później w Ewangelii Świętego Jana są zapisane słowa o tym, że w czasie święta namiotów Jezus w Jerozolimie zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego.
Stąd święty Paweł w drugim dzisiejszym czytaniu mówi: nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Najmilsi, wszyscy jesteśmy ochrzczeni. Kiedy rodzice przynoszą dziecko do chrztu, kapłan wita ich u drzwi kościoła i pyta, o co Kościół Boży prosicie dla waszego dziecka. Można powiedzieć o chrzest święty, ale bardziej prawidłową odpowiedzią jest o wiarę. Na Chrzcie Świętym otrzymaliśmy łaskę wiary. Chrzest Święty jest największym darem, jaki możemy otrzymać w Kościele. Chrzest Święty jest jedyną godnością, jaką można otrzymać w Kościele. Czasem się tak mówi, został podniesiony do godności biskupa. Nie ma godności biskupa. Nie ma godności księdza. Nie ma godności małżeństwa. Jest wezwanie do służby jako biskup, jako ksiądz, jako mąż i żona. Ale godność jest jedna, dziecka Bożego płynąca z Chrztu Świętego. Jest w Kościele chrzcielnica. Ona przecież przypomina studnię, przy której Jezus spotkał się z Samarytanką. Tutaj też jest woda, zwykła woda, ale poświęcona. Ale ta woda zwykła jest znakiem wody dającej życie wieczne, wody łaski. Czy dziękujesz Chrystusowi za dar chrztu? W znakomitej większości byliśmy ochrzczeni jako niemowlęta. Nie pamiętamy naszego chrztu. Dobrze, że tak było. Ochrzczeni zostaliśmy ze względu na prośbę naszych rodziców. Ale żaden sakrament nie działa automatycznie. I skoro chrzest święty jest tak wielkim darem, to ten dar trzeba w sobie rozwijać, pielęgnować.
Pragnę Was wszystkich zaprosić za cztery tygodnie. W noc zmartwychwstania, najbardziej uroczysta msza święta w całym roku liturgicznym, Wigilia Paschalna. Normalnie msza święta ma dwie zasadnicze części: liturgia słowa i liturgia Eucharystii. Ta jedyna w roku msza święta ma cztery części. Liturgia światła, obfita liturgia słowa z dziewięcioma czytaniami, liturgia chrzcielna i liturgia Eucharystii. To jest właśnie okazja, żeby odnowić w sobie łaskę sakramentu Chrztu Świętego, odnowić przymierza zawarte z Bogiem, zawarte na Chrzcie Świętym. Ta święta liturgia to jest największy skarb, jaki mamy w Kościele. To jest dużo więcej niż srebro i złoto. Najmilsi, pozwólmy na to, żeby ogarnęła nas miłość Boża. A znakiem tego, czy przyjrzeliśmy tę Ewangelię, będzie to, co zrobiła ta Samarytanka, że komuś o tym jeszcze dzisiaj powiemy. Nawet jeśli ten ktoś się ze mnie będzie śmiał. Jezus żyje. Jezus chce Ciebie zbawić. Amen.